Ale tu cicho i spokojnie. Tu mam pasiekę. No, nie będę pokazywał, bo różnie bywa. Wolę pokazywać tylko z jednego kadru. Ale fajny tu taki wąwóz jest. Cisza, spokój, w ogóle bezwiecznie. Pszczółki tutaj widzę, że sobie latają na tej pasiece. Pyłek noszą, także jest chyba ok. Ogólnie za dużo pokarmu nie ma. Ten las tutaj też jest trochę, widzę, wrzosów kwitnie. Nie wiem, no dla siebie pewnie coś tam zjedzą. To nie jest jakiś tam pożytek nie wiadomo jaki. Dobra. Bo to jest tego samego dnia, czyli 2 września 2023. Nie chce mi się już, bo po poprzedniej pasiece się tam już narobiłem. Tam były pszczoły ostre, niezmiernie. Ganiały trochę gdzieniegdzie, gdzie mogłem, to ujęłem ramek, ale nie wszędzie się dało. Ogólnie na tamtej pasiece, to jest koło wioski Jenin, też tam jest ten obszar Natura 2000, tak jak tutaj, tam, bo tutaj jest koło Bogdańca, tam koło Jenina, to także tam pokarmu tak nie było za dużo. Dobra, lecimy. O, ale przykitowały. Lecimy tu. O, tym kwasem mrówkowym tu jeszcze czuć, że tak powiem. Tam wszędzie już, gdzie gąbeczki z tymolem były, to pozabierałem. A tu myślę, że zostawię im jeszcze te API Guard Protect, czy jak to się tam nazywa. Ktoś chciał zobaczyć, bo tu papier się rozwarstwia, to ten baton w środku tak wygląda. Baton, no tak to nazwałem. No, przykitowały. No one jeszcze na pewno dostaną tutaj coś. Oprócz tego, co... Oprócz tego zobaczymy jakieś porównanie dopiero na wiosnę.
Myślę, że z tym dofinansowaniem, no nie wiem jeszcze ile dostanę, bo to jest do 90% netto. Więc może wszystkie pasieki przejdę na to. Przynajmniej jedną dawkę powiedzmy tam koło sierpnia, nie wiem, lipca, jak już się skończą pożytki. Lipa, powiedzmy, no bo tutaj, no chyba że jeszcze coś gdzieś na którejś pasiece, typu tam słonecznik w większych ilościach, to wtedy będę się zastanawiał, gdzie co dawać, no bo wiadomo, przy pożytkach gdzieś tam u niektórych pszczelarzy na kanałach widzę, że stawiają nadstawki na późnych pożytkach, tak jak teraz, a tam z czymś paski w gnieździe są, no to tak chyba nie bardzo, no chyba że nie wiem na co ten miód. Raczej bym nie chciał klientowi. Nawet jak ekologicznie tutaj jest niby to leczenie, to co ja teraz robię, no bo już cukier puder, no to jest tylko w okresie lata, trochę pudruję. Dobra, w sumie tak szczerze to już się dzisiaj tyle narobiłem. Zrezygnowałem nawet z zapisywania. Tak patrzę, no tutaj tego nie wycofam, tej ramki, bo jeszcze jest trochę czerwio na wygryzieniu. Ale dobra, bo tu kolejna ramka to jest taka nie za ciekawie odbudowana węza, więc tak te ramki daję na skraj. No tak trochę mi tu ciężko. Jakoś spróbuję może złapać tak, tak, tak. I to nie wiem, czy będzie do wycofania. A jak nie, to dam na skraj. O ile tam jest czerw, to może się wygryzie. I wtedy wycofam za jakiś czas. Ta ramka tutaj to bez sensu. Ona na pewno pójdzie do wycofania. Nie chcę tutaj jakiegoś zamieszania na razie robić z pszczołami, więc ją wystawię z ula. Matki tam nie było. Czerwiu nic nie ma, to jest po prostu węza nie do końca odbudowana. Więc to jest na pewno tutaj wycofam. Albo dam na skraj. W sumie tak, bo jak będę teraz tutaj zakarmiał, to jak ja z zatworów nie stosuję, nawet nie mam. No mam tam z dwa, nie, cztery mam zatwormaty takie, kiedyś kupiłem na samym początku z tego, z trzciny.
Ale nawet trzcinę kupiłem i chciałem robić swoje zatwormaty. Stoi jeszcze tej trzciny, nie wiem, czy zrobię może od góry takie przykrywające. Nie, nie wiem. Niech na razie sobie stoi, jeść nie woła. Będę coś myślał. Ja nie stosuję, ewentualnie tu, żeby mi nie budowały dzikiej zabudowy przy ostrym podkarmianiu teraz cukrem, to po prostu wolę wstawić węzę, bo jak mają coś budować, to lepiej niech odbudowują tą węzę, no bo tak to ja tak sobie wymyśliłem. Oczywiście to nie jest jakieś moje przemyślenia, bo stosują tak po prostu inni pszczelarze. Jak dobrze pamiętam, to nawet chyba pasieka na Bradzie, on chyba też nie stosuje zatwormaty. Tu widzę, że troszeczkę więcej pokarmu jest, chociaż na tamtej pasiece to w zależności tam trochę tych uli jest. Ja nie pokazuję wszystkich. Zresztą na każdej pasiece staram się aż tak nie pokazywać, bo jakoś tak ci ludzie są jacy są. Oczywiście większość ludzi i pszczelarzy to są ludzie o złotym sercu, ale no, trafiają się. Trafiają się, nie wiem, szkodniki, jak to nazwać. No jak w życiu. Więc staram się w jakiś sposób ustrzec się gdzieś. Wiadomo, że jak ktoś będzie chciał, to znajdzie. Będzie chciał krzywdę zrobić, to zrobi. Niekoniecznie mi, bo bardziej pszczołom, no ale po co? Zresztą przykłady w całej Polsce są. No tutaj też gdzieś latają koło głowy. Chciałyby się dostać. Po tych ostatnich żądłach w gębę to <laughs> taki trochę przewrażliwiony jestem. Tak rzucę okiem. O, tu właśnie Matula sobie, moja mazana sobie tutaj chodzi. Mojego sortu. Ładnie poczerwiona ta rameczka jech. No ona tu sobie może być, bez problemu. Dobra, to tu ją delikatnie, żeby gdzieś tam matki nie uszkodzić. Trochę im tu dymu damy, jak one tak się denerwują. No ogólnie co? No tutaj dostawały na tych pasiekach, które pokazywałem, o, spadła do środka. No, pokazywałem dzisiaj, tam w Jeninie i tutaj, to Jenin Łupowo, tak pomiędzy, tu w Bogdańcu. Tu dostawały tylko praktycznie Dwie dawki na pobudzenie, 1 do 1. No i dzisiaj dostaną pierwsze takie 2 literki 3 do 2, bo wianuszków w ogóle nie mają, więc tu też no głód, no można i tak powiedzieć, bo tam na ostatnich no trochę było, ale gdzieś jakiś powiedzmy z żelaznych zapasów to wielkich to tutaj nie ma, więc myślę, że następnym razem przywiozę tutaj więcej pokarmu po niedzieli. Muszę się trochę sprężać, bo teraz za tydzień mam wesele, no to i szkolenie w tygodniu, więc też nie będzie tak tego czasu, no a zawodowo też trzeba pracować. Fakt, że w zeszłym tygodniu tylko chyba raz byłem w pracy, taki cały dzień, w piątek, a tak to gdzieś tam z doskoku z rana wpadłem i później gdzieś tam prace pasieczne. Czerwiu się to powygryzało w pustych komórkach. Mamy poskładane jaja, ale tego pokarmu tutaj to tak widzę z 10, max 20%. Więc to, co sobie przyniosą, to zjadają. No ale to najwyższy czas. Najwyższy czas tutaj już im, niech się ta letnia pszczoła trochę jeszcze wykaże, zamiast mnie tu atakować i żądła mi zostawiać w rękawicach i nie tylko. No to lepiej niech sobie, a ta rameczka taka, chyba dałbym ją na skraj, powiem szczerze. Chociaż ona była przeczerwiona, ale zawsze widzę, że te trzy następne są trochę bardziej, jak to mówią pszczelarze z większym doświadczeniem ode mnie, cieplejsze ramki. Więc damy im tutaj, a ten dym leci prosto we mnie. Postawię tu jakoś, żeby nie spadło. Więc niech sobie zzimują te ramki, później będą do wycofania w następnym sezonie. No ta jest cała ładnie zabita. Nie, to do głodu nie ma aż tak. Tutaj ta rameczka jest ładna cała.
Więc damy im to tu. Zobaczę dalej, jeszcze ewentualnie podejmę decyzję. Ta też ciężka. Cała zalana. Więc tu przynajmniej patrząc po tym pierwszym ulu, to jest pierwszy, który przeglądam. Ta jest lekka. Dobra. Trochę jest tutaj pokarmu, to nie... Tamte to były takie no ciężkawe, można powiedzieć. Więc tu uważam, że głodu nie ma. Więc tą rameczkę damy im tu obok. Także gniazdo do zimy mam ułożone. Tutaj. Jeszcze koło domu w sumie. Tam też w zeszłym tygodniu dopiero zacząłem coś tam sprawdzać, układać. No co tutaj? Ta węza jest nie do końca odbudowana, więc ja im tą dam jako zatwór. Niech sobie tutaj, bo widać, coś tam budują, coś robią. Jak ją odbudują, przepraszam, to ją albo wycofam, zobaczymy. Podejmę decyzję po zakarmieniu rodziny. Dobra, słuchajcie. Tyle na dzisiaj. 15 minut minęło, coś tam pewnie okroję trochę. Pogoda dzisiaj ładna. Tak jakoś trochę parno. Albo może mi się już nie chce, <laughs> ale nie, tu jeszcze trochę tych uli czeka, więc trochę mi zejdzie. Nie wiem, która godzina, 13, 14 jest, nawet nie mam pojęcia. Więc działam tu, skończę tą pasiekę, jadę do domu na jakiś obiad, coś zjeść. No i może jeszcze po południu się wezmę coś koło domu. No zobaczę. Jutro kolejne pasieki od rana. No dobra, trzeba działać. Trzymajcie się.